Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Tak jak tytuł Wam już mówi, dziś będzie trochę o burzy, a w zasadzie o dwóch burzach, które w ostatnich dniach przeszły przez nasze siedlisko. Co ciekawe, były to dość mocne burze, jak na w sumie miesiąc kwiecień, co nas zmusiło do pewnych refleksji. Jak wiecie, kilka lat temu, a dokładnie prawie trzy lata temu, już trzy lata temu, e, przeszła tutaj obok nas, przez nasz dom w zasadzie praktycznie powódź błyskawiczna. Wykonałem pewne kroki do tego, aby zabezpieczyć nasze siedlisko przed powodzią, ale nie jesteśmy w stanie wykonać wszystkiego, albo niektóre prace też są w trakcie realizacji. Jeśli ktoś jest ciekawy, jak to wyglądało właśnie po tej powodzi, to teraz w prawym górnym rogu wyświetla się film do mojego drugiego kanału Rodzina na Polu. Tam właśnie pokazywałem skutki tej powodzi błyskawicznej. Teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego filmu. Pierwsza burza, ta powiedzmy troszkę mocniejsza, przyszła od nas od strony północnego wschodu. No i tak jesteśmy generalnie otoczeni górami i zawsze obserwuję na takiej aplikacji Windy, ona jest, bardzo Wam polecam, można obserwować tam lokalne burze i ich moc i mi się zawsze e, sprawdza. No i tak właśnie patrzyłem na tą aplikację i ta burza strasznie się kotłowała e, o, o taką górkę tutaj, nie mogła się przebić, ale jak się przebiła, to zobaczcie, co się wydarzyło.
Połóż kredeczkę. Nie płacz, pomalutku. Boisz się?
Grad.
Jak mogliście zauważyć, był grad, błyskało się, grzmiało, no i oczywiście był strumień wody. W pewnym momencie, niestety nie udało mi się tego ująć, nasze korytka, które odprowadzają wodę, były na równo, no, z drogą praktycznie. Więc generalnie no, było dość, dość ciekawie. Rzeka, y, która płynie obok nas, też bardzo się podniosła. No i w pewnym momencie myśleliśmy, że może być powtórka sprzed ostatnich e, kilku lat. Na szczęście tak się nie wydarzyło, ale zaraz po tej burzy, w ten sam dzień, dotarła do nas kolejna burza. Tym razem przyszła od zachodu e, i była troszkę mocniejsza, aczkolwiek grad był, był e, większy e, i bardziej intensywny. Zresztą zobaczcie sobie to teraz na tym materiale, który udało mi się nagrać. Jak widzieliście, ten grad y, był dość intensywny. E, Kuleczki były takie, jakby to porównać do grochu, grochu, groszku, groszku, takiego groszku zielonego, e, takiej wielkości. Nie spowodowały, nie spowodowały żadnych uszkodzeń. Na szczęście kilka dni wcześniej zasłoniłem truskawki, które już nam wykiełkowały, ale zasłoniłem je przed kurami, w zasadzie przed jedną kurą, która jeszcze gdzieś tam przechodzi przez moje ogrodzenie. No i dobrze, że zasłoniłem, bo przynajmniej ich nie zbiło. Ogólnie ostatnio dochodzą do nas różne informacje na temat tego, że ten rok ma być obfity właśnie w tego typu nawałnice i burze. Czytaliśmy to też w kalendarzach, rozmawiamy z różnymi, różnymi ludźmi, powiedzmy starszej daty, którzy już gdzieś tam coś przeżyli, jeśli chodzi o pogodę. Więc ciekawe. Myślę, że warto zabezpieczyć się przed właśnie takimi anomaliami pogodowymi, aby naszych upraw nie zniszczyło. No i przede wszystkim samochodów, żeby myśleć o tym, że jak idzie burza, no to jak mamy możliwość schować, schować gdzieś pod zadaszenie, bo nam kilka lat temu jeden samochód zbiło, jak były te właśnie grady, a ja mam takie przeczucie, że w tym roku No, może być podobnie. Także podsumowując ten film, zachęcam Was do tego, aby pochylić się nad zabezpieczeniem naszego dobytku przed gradem, naszych roślinek przed gradem. Są do tego specjalne siatki, można kupić nawet zwykłą agrowłókninę, czy po prostu włókninę taką gospodarczą, aby właśnie sobie osłaniać te roślinki, gdy widzimy chmury. Jest też aplikacja Windy, generalnie ja z niej korzystam, ona jest darmowa, nie trzeba za nią płacić i tam możemy już w tej, w tej aplikacji sprawdzić natężenie, natężenie tej burzy, moc tej burzy i ona może określić nam, czy idzie z gradem, czy bez gradu. Także to jest ciekawe, aby, aby sobie sprawdzać. Ja tak kilka razy w tamtym roku uratowałem nasze roślinki. Dajcie znać, czy u Was też przechodziły w ostatnim czasie nawałnice, burze, może jakieś inne anomalie pogodowe się pojawiły. Dajcie znać w komentarzu. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał, że Wam się przyda. Jeśli tak, to proszę Cię, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, aby być na bieżąco z nowymi materiały, które będę w niedalekiej przyszłości dodawał. Dzisiaj się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Trzymajcie się, cześć!
Połóż kwiateczki. Nie płacz, pomalutku. Boisz się?
Grad.